Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami w kolejnym filmie, a dzisiaj opowiemy sobie tak naprawdę, za co płacimy kupując kosmetyk. Po pierwsze, reklama. Moi drodzy, reklama w mediach, w social mediach, w telewizji, w gazetach. To wszystko jest płatne, to wszystko jest wliczone w dany produkt, w dany kosmetyk. I to, że wy mnie teraz słuchacie, ja również zajmuję się jakby reklamowaniem danego produktu, danego kosmetyku, też płacicie za mnie. Oczywiście nie tylko za mnie, a za miliony konsumentów, którzy przeobrazili się w blogerów. Ja prowadzę bloga od około siedmiu ośmiu lat, maluję od dziewięciu lat, Instagrama prowadzę od około sześciu lat czy pięciu. No kupa, kupa czasu. Kiedyś tak nie było, nie dostawało się tyle tego, natomiast z biegiem czasu otrzymujemy coraz więcej paczek i może nie reklamujemy, natomiast mamy wybór, czy pokazujemy dany produkt, czy nie w przypadku przesyłki P R-owej. Jeśli mamy jakieś zlecenie płatne, no to jest oczywiste, że mamy dokładne wytyczne, co mamy zrobić. Oczywiście w zgodzie ze sobą e, lub nie, tak, bo różnie to bywa. Natomiast tak, za blogerów, influencerów, youtuberów również płacimy, bo to jest pewna forma reklamy. Żeby były, dany kosmetyk był w gazecie, również dana marka musi zapłacić. Czasami zdarza się, że jest to współpraca barterowa, natomiast większość magazynów, koncernów magazynowych życzy sobie niemałe pieniądze za to, żeby umieścić choćby malutki wycinek produktu gdzieś u dołu strony i podpisać go cena i nazwa. Naprawdę to są ogromne koszta. Już nie wspomnę o tym, że Google AdSense AdSense, tak, ta reklama, gdzie się wyświetla nam te w kwadracikach, po prostu tam u góry macie po prawej stronie u góry taki niebieski znaczek, to są właśnie reklamy AdSense. Niesamowicie dużo kosztują. Reklamy na fejsie, na Instagramie, w telewizji to już to są w ogóle horrendalne pieniądze. To są ogromne, ogromne pieniądze, które się wkłada. Kolejną rzeczą, za którą płacimy, to płacimy za osobę, która pokazuje się jako twarz marki czy danego produktu. Im bardziej sławna osoba i bardziej rozpoznawalna osoba, im większa ranga w mediach, tym ta osoba czy jej menadżer życzą sobie niesamowicie dużych pieniędzy. To są pieniądze, które sobie nie wyobrażamy, bo w, do, w niektórych wypadkach to są miliony złotych. I tutaj mówię o reklamie typu jest produkt X i na przykład jest sławna osoba Y. No i ta sławna osoba Y pokazuje to wszędzie, ale oprócz tego ma kampanię wizerunkową, czyli zatrudniona jest do sesji reklamowej czy zdjęciowej. I w tym momencie znowu w tym, że tak powiem, temacie zamknięci są również cenowo fotograf, makijażystka, stylistka, fryzjerka, producent sesji, e, no wszystko, co się składa na to, żeby to zdjęcie wyszło idealnie, czyli jeśli ktoś reklamuje przeciwzmarszczkowy krem, no to w tym momencie też jest potrzebny jest dobry grafik, który wygładzi te zmarszczki tak, żeby one nie były po prostu widoczne. Za to wszystko się, moi drodzy, płaci. Kolejną rzeczą to opakowania. Większość opakowań sprowadzanych jest z Chin i to nic złego, ponieważ tam produkcje opakowań no, są na skalę światową, masową, bardzo masową. No nie wszystkie, wiadomo. Jeszcze Niemcy są bardzo tacy przodujący w tej dziedzinie. W Polsce też gdzieś tam opakowania się produkuje, natomiast są one po prostu no takie zwykłe, takie niekoniecznie ładne, ale za opakowanie się również płaci. I w tym momencie muszę Wam powiedzieć, że im więcej opakowań zostanie wyprodukowanych, to znaczy marka Y zleca producentowi opakowań wypuszczenie produkcji na na przykład dwa miliony tych samych opakowań, to w tym momencie cena jest niższa. To samo dotyczy się różnych innych rzeczy. Im bardziej masowy produkt, tym jest cena niższa do ogółu. To tak samo jest z różnicą na przykład sera. Kupujemy ser na przykład w markecie Y i tam jest na przykład o pięćdziesiąt groszy tańszy lub dwa złote nawet, a w mniejszym sklepie jest droższy o trzy złote. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ zamawiając więcej sztuk, więcej masowo po prostu, to w tym momencie daje nam producent, czy ta osoba, od której kupujemy, dane zniżki. Kody rabatowe, bony, daje nam upusty za stałe zamówienia, jakieś profity, nawet gratisowe opakowania nam daje. Zazwyczaj firmy to po prostu te gratisy przechwytują i dają to jako produkt do obrotu detalicznego, chociaż tak się nie powinno dziać, ale tak się robi. Wtedy jeszcze mogą zejść sobie z ceny. Dlatego mniejsze sklepy często, jeśli chodzi o spożywkę, wiem, że mówimy o kosmetykach, ale chcę Wam dać tutaj obraz tego, coś, jak, jak to się dzieje.
To w tym momencie mniejszy sklep, no, no nie ma czegoś takiego, tak? Bo może sobie zamówić może z dziesięć opakowań tego sera. Kartonowe opakowania, moi drodzy, kartonowe opakowania i tutaj znowu jest ta sama historia, co w przypadku opakowań. Jednak tutaj dużą rolę odgrywają również graficy. Dodatkowo ta produkcja plus graficy, którzy projektują dany produkt, żeby to się ładnie sprzedało, żeby to ładnie wyglądało. Dodatkowo płatne są foliowe owijki, które są, żeby ludzie nie otwierali. Często tak jest. Dodatkowo jeszcze płacimy za to, żeby marketing wymyślił piękny opis, czyli jeśli mamy krem, który działa przeciwzmarszczkowo, no to trzeba przetłumaczyć skład I N C I, przynajmniej te składniki aktywne. No i trzeba je opisać, trzeba nadać temu produktowi, temu kosmetyku jakiś opis, który jak klientka weźmie, nie zaczyta się przez godzinę, ale w dosłownie krótkim zdaniu, krótkim, krótkich kilku zdań przeczyta i mówi: tak, ja to chcę, ja tego potrzebuję, ja tak chcę wyglądać. Dodatkowo płatne, jeśli chodzi o dany kosmetyk, dany produkt, dane firmy kosmetyczne, płacimy za ludzi pracujących tam. To są ludzie od P R-u, od marketingu, od um, właśnie graficy. Tam t-, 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 tych ludzi jest mnóstwo. Są firmy, które są, które mają własne laboratoria, nasze polskie na przykład Bell czy doktor Irena Eris, oni mają własne laboratoria, za to też płacimy. Płacimy również za wynajem danego właśnie studia fotograficznego, za wynajem fabryki, za wynajem czy stworzenie biura, centrali. Moi drodzy, za to również płacimy. Im większe miasto, tym ceny są ogromnie wysokie. I zobaczmy Warszawę, tam się zazwyczaj wszystko dzieje, ale również Gdańsk, Poznań, Wrocław, Kraków mniej, natomiast też się zdarza. Płacimy również za składniki aktywne. I teraz jest to bardzo kontrowersyjna sprawa, bo niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę, że na przykład mamy parafinę, która jest tak bardzo znienawidzona przez ludzi. Jeśli chodzi o mnie, lubię ją do, do skóry ciała, natomiast nie do twarzy, ale lubię ją, ponieważ jest potrzebna. Ale zostawmy tą parafinę. Parafina. I teraz tak. Mamy krem Y, gdzie jest, są dwie formy parafiny i kosztuje ten krem pięćset złotych, bo, bo jest taki krem, moi drodzy, na świecie z dwoma formami parafiny.
I mamy również krem z parafiną, który kosztuje piętnaście złotych w drogerii. No i ktoś, i ten ma algi, i ten ma algi. I teraz ktoś ma powiedzieć, teraz ktoś mówi, że po co mam przepłacać, pięćset złotych dać, jak to samo mam w drogerii za piętnaście złotych. No właśnie za to, że na przykład marka za pięćset złotych może się lepiej reklamować, a ta mniejsza nie, to po pierwsze, chociaż to różnie bywa. Po drugie, dany składnik nie oznacza, że został wzięty od tego samego producenta składników, czy tam ten, ten surowiec, tak? Więc jeśli ten ma parafinę, ten droższy ma parafinę wziętą gdzieś tam naprawdę z legalnego źródła pochodzenia jakiegoś super ekstra e, genialnego, gdzie naprawdę ta parafina jest czysta i pozbawiona jakichś toksycznych e, substancji i innych rzeczy, no to w tym momencie płacimy za jakość, bo ten tańszy może nie mieć tego dobrego źródła wzięcia tej parafiny. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Po prostu dany składnik może być dokładnie ten sam, ale może być z zupełnie innego źródła pozyskiwane. Ale z drugiej strony, jakby tak pomyśleć, to też nie musi być tak. Wszystko tak naprawdę to kwestia produktu. Jeśli im bardziej znana marka, tym droższy produkt, to jest oczywiste. Więc podsumowując, składniki mogą być te same, ale mogą być z zupełnie innych źródeł. I często firma się chwali tym, że jest gdzieś tam pozyskiwane z głębin lodowca, podziemi, coś tam. No za to się płaci, moi drodzy. Im, im bardziej unikalny i dobrej jakości składnik, tym droższy produkt, bo po prostu nie da się ugrać tego taniej. Już nie wspomnę tutaj o stężeniach, ponieważ stężenia są różne, ale jeśli, ale pamiętajmy, że stężenie jest dostosowane do naszych potrzeb, do, do danego kraju, do naszych skór. W danym, dane stężenia mogą być wyższe, mogą być niższe, ale nigdy nie mogą być przesadzone, ponieważ możemy sobie zaszkodzić, także miejmy to na, na uwadze. Warto też zwrócić uwagę na kwestię półek, ponieważ półki w drogeriach, marketach czy perfumeriach są płatne. To, że firma znajduje się w danej perfumerii, drogerii i tak dalej w miejscu, no to zazwyczaj jest tak, że ta firma musi zapłacić, żeby na przykład znalazła się w Douglasie czy w Sephorze. Często tak jest i to są ogromne pieniądze i to są umowy wiążące na kilka lat. Mało się o tym mówi. Dlaczego? Nie wiem, ale mam nadzieję, że dla Was to jest nowość. Tak, firma musi zapłacić, żeby znalazła się w danej perfumerii czy drogerii. Nie każda i nie zawsze. To jest wiadomo, że są wyjątki od reguły. I często jest tak, że tak jak patrzę tutaj na Was, to ten produkt zapłacił najwięcej w danym miesiącu czy w danym okresie rozliczeniowym na umowie, co ma napisane, za tą półkę, ponieważ zazwyczaj jest tak, że te środkowe półki są najbardziej, najdroższe, najdroższe.
Te wysokie są mniej drogie niż ta środkowa na, na, na wprost nas. Oczywiście tutaj każdy ma inny wzrost, to jest normalne, natomiast no chodzi o po prostu środkowe rzędy, tak? To, co mamy na zasięgu, na zasięgu wzroku, są najdroższe. Zaś najniższa półka jest najmniej płatna, to znaczy producent, firma musi zapłacić, ale nie są to takie pieniądze jak właśnie te naprzeciw nas i troszeczkę wyżej. Różne firmy mają różne kanały dystrybucji, więc płacimy za dystrybuowanie produktów, czyli za osoby, które jeżdżą samochodami i za nie też płacimy. I po prostu ta dana osoba opiekuje się na jakimś tam rejonie Polski, czy tam zagranicznym tą marką, tak zwany przedstawiciel. Czyli robi wszystko, dosłownie wszystko, uwierzcie mi. Oni nie mają własnego życia. Teraz przyszła mi do głowy jeszcze jedna, chyba ostatnia, tak mi się wydaje. Taka sprawa, że płacimy również za produkty z gazetki. To znaczy to, że się coś znajduje w gazetce reklamowej danego sklepu, marketu, drogerii, perfumerii, również za to płacimy. Płacimy za to, bo za to firma też płaci, żeby się tam umiejscowić, żeby tam była. Tak, to jest normalne, czyli znowu jest to reklama w formie gazety, ale jest to forma gazetki takiej, która jest na przykład cotygodniowa. Płacimy również za to, że kurier nam przyniesie tą gazetkę do domu. Kurier czy poczta, czy osoba, która roznosi te gazetki. Płacimy za to, że dostajemy jakieś próbki, jakieś gifty, jakieś promocje. To też jest dodatkowo płatne, moi drodzy. Nie ukrywajmy, kosmetyczki może nie są drogim pomysłem na prezent dla klienta, bo to też jest masówka z Chin. Natomiast jest to fajny, miły gadżet, a niejednokrotnie jest to po prostu praktyczna sprawa. Ja w swoim zbiorze kosmetyczek mam, naliczyłem ich trzydzieści. Ale przydadzą się. <laughs> Mam nadzieję, że w końcu wyjedziemy na jakieś wakacje. Jak nie w dwa tysiące dwudziestym, to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Na pewno wykorzystam, ponieważ ja rozdaję te kosmetyczki sobie, osobom, z którymi jadę, rodzicom, także no, mi się to przyda, także ja lubię kosmetyczki. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem, natomiast temat spróbowałem bardzo mocno skrócić. To jest taki naprawdę skrót spraw, które mogłem poruszyć tutaj, żeby to było zwięźle i na temat, i mam nadzieję, że też tak mi wyszło. Ale wiem, że na YouTubie jest mnóstwo ekspertów, którzy mogą teraz się wykazać i napisać właśnie w komentarzu to, o czym zapomniałem. Widzicie, po dwóch stronach macie do subskrypcji takie kółeczko, koniecznie kliknijcie i zaobserwujcie, zasubskrybujcie mój kanał i zostańcie ze mną na dłużej. W opisie macie linki do moich social mediów oraz do mojego brata. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!